Hi. Hi. Could you be a doll and help me out here?
Cześć. Czy mógłbyś mi pomóc?
Do you mind just holding on to my things while I get a ticket for me?
Po prostu potrzymaj mój bagaż, a ja kupię bilet.
Yeah. Oh, thank you.
Dziękuję.
You're such a sweetheart.
Jesteś taki kochany.
Thank you. You're all right with that, aren't you? All right. Oh, man, I need that reference number.
Gdzie ja podziałam ten numer referencyjny?
Now, where did I put the... Oh, thank you so much.
O, bardzo dziękuję.
You're such a sweetheart. Oh, my goodness.
Wielkie nieba, wszystko tutaj wpakowałam.
I tell you, I packed everything in here. Do you mind just holding on to that?
Proszę, potrzymaj to przez chwilę.
And you hold on to that. Oh, you're a sweetheart. These glasses just aren't...
Ach, te okulary.
There we go. You're fine with those, aren't you?
Poradzisz sobie z tym, prawda?
Where is it? I tell you, I packed everything in here but the kitchen sink.
Mówię ci, spakowałam do walizek wszystko oprócz zlewu.
Isn't it the way? There it is.
O, w porządku, mam go.
Aha. All right, there we go. Okay. Yeah, it's not working.
Nie działa. Niech pani spróbuje gwiazdką na końcu.
A star. Okay.
Dobrze.
Okay. Star.
Gwiazdka.
Sweet! Bingo, you're the star!
Jesteś kochany.
I got it! Do you know, I have been waiting to come on this holiday for the longest time.
Czekałam na te wakacje od dawna. Planowałam je przez dziesięć lat. To po prostu wspaniałe.
I'm planning for ten years. It's just amazing. Oh, thank you, sweetheart. Oh, okay, I'll, I'll, hold, I'll hold on to that. And, you know, I, I said to myself, Dolores, what do you take?
Powiedziałam sobie, Deloris, co ze sobą weźmiesz?
And I thought, well, if you don't know, take everything.
I pomyślałam, cóż, skoro nie wiesz, to weź wszystko.
H V N seven is on schedule and will be arriving shortly.
Pociąg Heaven Seven nie ma opóźnień i wkrótce przybędzie zgodnie z rozkładem.
Please have all personal belongings and luggage with you at all times.
Prosimy o niepozostawianie swoich bagaży.
Thank you.
Dziękujemy.
Ah. Oh, there it is. H V N seven, ticket to paradise, baby.
A oto i on, Heaven Seven.
I'm good to go.
Bilet do raju. Jestem gotowa do podróży.
Yeah. Whew.
Słuchaj,
Listen, um,
słuchaj, czy możesz... Muszę skorzystać z toalety. Potrzymasz chwilę? Dzięki.
Attention please all passengers for train H V N seven.
Proszę o uwagę wszystkich pasażerów. Wasz pociąg zgodnie z rozkładem wkrótce przyjedzie.
Your train is on schedule and will be arriving shortly.
Proszę przygotować bilety.
Please have your tickets ready for boarding.
Dziękuję.
Thank you.
oh my goodness.
O, przepraszam, przegapiłam coś?
Sorry about that. Did I miss anything?
Zdążyłam.
Ah, just the way.
Dzięki. Jesteś kochana.
Thanks. You're a sweetheart. Thanks.
Apologies to all passengers awaiting train H V N seven.
Przepraszamy wszystkich pasażerów czekających na pociąg.
The train is running to schedule, but we are experiencing some railway delays.
Skład jedzie według rozkładu, ale mamy opóźnienie związane z awarią szyn.
Please bear with us at this time as we attempt to rectify the problem.
Prosimy zostać z nami do czasu usunięcia problemu.
Excuse me. Do you mind telling me what the delay here is?
Przepraszam, czy możesz mi powiedzieć, o co chodzi z tym opóźnieniem?
Well, I'm sorry, I know, madam, there are some groundwork.
Przykro mi, ale jest jakaś awaria.
Yeah, you know, what exactly does that mean?
Co to znaczy?
It means that we have to locate the passengers first before boarding.
Musimy ulokować najpierw pasażerów, zanim rozpocznie się odprawa.
Ah, locate passenger right here.
Właśnie tutaj.
I'm your passenger.
Ja jestem waszym pasażerem.
I bought a ticket a long time ago and I've been waiting for ages.
Kupiłam bilet dawno temu i czekałam na to dość długo. To jest chyba jakiś żart, nie sądzisz?
It's a bit of a joke, really, don't you think?
I'm really sorry for the inconvenience.
Naprawdę mi przykro.
Yeah, I'm sorry that you're sorry for the inconvenience, but guess what?
Tak. Mi też jest przykro, że tobie jest przykro, wiesz?
I think I want a refund. In fact, I want a completely different vacation.
Chyba zażądam zwrotu moich pieniędzy.
Uh, you know what?
A w ogóle chcę innych wakacji.
Take me someplace hot. That's where I want to go. Can you do that?
Zabierzcie mnie gdzieś, gdzie jest ciepło.
Can you change my destination? Yeah, you know what?
Właśnie tam.
I didn't think so.
Możecie to zrobić.
I'll do it myself.
Zrobię to sama.